Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kacu, a to jest kolejny audiolog, to już drugi na moim kanale yy, od dzisiaj. Tak, od dzisiaj na moim kanale się będą poja- pojawiać yy, yy, poradniki, yy, filmiki z World of Tanks, może jeszcze z tego, no jak to było, Need for Speed Most Wanted dwa tysiące dwanaście i z tego. Mm, kurna. Ciągle o tym zapominam, co mam powiedzieć. Mm. Saints Row cztery y, zwykłe i multiplayer. Ponieważ mam już osobę, która będzie ze mną mm, grała na multi. Mm, to jest osoba y, Patagama jeden. Y, podam od niego konto w opisie tam na dole. Tam. Szkoda, że tego nie widzicie, bo jak pokazuję tam. No i nie wiem, co by jeszcze dodać. To ma dopiero minutę dwadzieścia pięć od teraz i nie wiem. O, i jeszcze się moż-, możliwe, ale to jest tak dziewięćdziesiąt albo siedemdziesiąt pięć procent możliwości, że na moim kanale się jeszcze pojawi Far Cry trzy. Wspomniałem o tym w... Wspomniałem. Wspomnę też o tym jeszcze raz w filmie z World of Tanks. Też się chyba jakoś tak dzisiaj pojawi. Jak nie dzisiaj, to jutro. Ja się nie sram. No i jakbyście mi mogli zaproponować gry jakieś fajne. Minecraft się też pojawi, ale to z czasem. Ym, nie wiem. Ym, podawajcie jakieś fajne gry. Takie pierdoły, wiecie, nie?
No. I chciałbym, żebyście mnie subskrybowali, lajkowali, komentowali, bo lajki po pierwsze <clears throat> motywują do nagrywania, po drugie leci z nich hajs, po trzecie, no lubię widzieć taką wielką sumę lajków na moim y, koncie. Komentarze, no czasami ich nie czytam, bo zapominam sobie o nich, ponieważ nagram nowy film i z tego nowego filmu zacznę je czytać i, i zapomnę na tamtym starszym, więc komentarze też piszcie, będę się starał je sprawdzać, będę się starał być regularny na YouTubie. No i postaram się też regularnie wrzucać filmiki na tego YouTube'a. Ja ciągle YouTube, YouTube, YouTube i tak w kółko. Nie wiem, co by jeszcze dodać, ale wiem, że powiem to. Yy, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Yy, dziękuję za oglądanie tego filmiku. Yy, sorry, audiologa. Yy, I zachęcam do oglądania innych moich audiologów, filmików, a w przyszłości jeszcze vlogów. Nara.